Jest niedziela, 17 października, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Konrado Moreno. Czas na losowania. Nasze spotkanie zaczniemy od informacji o zdrapkach. W zdrapce Ekstra Pensja do zdobycia są cztery główne wygrane po 208 tysięcy złotych. W tej zdrapce gracz otrzymuje 100 tysięcy złotych od razu, a 3 tysiące złotych miesięcznie będzie otrzymywał przez 3 lata. Oprócz głównych do zdobycia są również wygrane niższych stopni. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad 8,5 miliona złotych. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto.pl. Miło mi poinformować, że we wczorajszym losowaniu Lotto w Ciechanowie padła wygrana warta 2 miliony złotych. Serdecznie gratuluję. Już za 2 dni czeka nas kolejne losowanie szóstki w Lotto. Tym razem pula na wygrane pierwszego stopnia to gwarantowane 2 miliony złotych. Trzymam kciuki za kolejnego Lotto milionera. W Multi Multi to grający decyduje, o jakie pieniądze gra. Typując 10 liczb można wygrać 250 tysięcy złotych, a zwiększając stawkę w grze i grając plusem nawet 25 milionów złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy 20 liczb. Wylosowane zostały liczby 58, 59, 25, 75, 34, 37, 43, 11, 15, 5, 30, 53, 26, 44, 10, 55, 64, 80, 18, 3, liczba 3 jest plusem. A we wczorajszym losowaniu Mini Lotto w Pleszewie i Zduńskiej Woli padły dwie wygrane warte ponad 181 tysięcy złotych. Gratuluję, zapraszam na dzisiejsze losowanie Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy 5 liczb. Oto wylosowane liczby. 18, 1, 39, 19, 36. Tydzień zaczął się bardzo dobrze dla gracza w Wolinie, który w poniedziałek w Superszansie wygrał 100 tysięcy złotych. Żeby wygrać takie pieniądze, trzeba trafić 6 z 7 cyfr w aktywowanym numerze Superszanse. A numer znajdą Państwo na kuponach większości gier Lotto. W drugim dziś losowaniu tej gry padły takie oto cyfry. 9, 9, 4, 5, 5, 7, 2. Gratuluję wygranych. W puli każdego losowania kaskady znajduje się prawie 300 tysięcy wygrywających losów, ale tylko jeden z nich ma wartość 250 tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 8, 3, 15, 23, 11, 9, 17, 14, 4, 20, 2, 6. Za 5 dni w piątek kolejne losowanie Eurojackpot. Teraz do wygrania jest 45 milionów złotych. Taka wygrana może pomóc spełnić niejedno marzenie. Wystarczy wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 liczby z 10. W Eurojackpot można również grać na chybił trafił. Życzę powodzenia. Miło mi poinformować, że we wczorajszym losowaniu Ekstra Pensji na lotto.pl padła wygrana warta 5000 zł miesięcznie wypłacanych przez 20 lat. Serdecznie gratuluję i zapraszam na dzisiejsze losowanie Ekstra Pensji.
W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste, zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 4, 1, 10, 25, 21. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra pensji jest liczba 2. W ekstra pensję warto grać z opcją ekstra premii. Wystarczy dopłacić złotówkę, żeby mieć szansę na zdobycie aż 100 tysięcy złotych. Losujmy. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste, zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby 23, 11, 13, 4, 32. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra premii jest liczba 4. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Przypominam Państwu, że większość gier Lotto można grać online na lotto.pl albo w aplikacji mobilnej. Wystarczy tylko mieć internetowe konto gracza. Nasze spotkanie dobiega końca. Natomiast jutrzejsze popołudniowe losowanie poprowadzi dla Państwa Marcin Mańka. Zachęcam do gry i życzę wielu wygranych. Spokojnej nocy. Dobranoc.
Wielkie chwile i wspólne emocje. Podczas 18. Międzynarodowego Konkursu Pianistycznego imienia Fryderyka Chopina. Totalizator sportowy. Największy mecenas sportu i kultury.